Elo, kolarskie wariaty, tu Wojtek z tej strony. Pewnie się spodziewaliście, że we niedzielę będzie filmik kolejnej części poświęcony tego oto pięknemu Wigremu Gravelowi. Ale nie, on będzie w tygodniu, ponieważ, bo tak. Jak zapewne pamiętacie, z tym suportem było dużo problemów. No, nie dało się go zamontować, było problem i tak dalej, i tak dalej. Na razie go zostawimy. Skupimy się na kokpicie. Znaczy, zamontujemy tego widelca zamontujemy różne takie, różne duperele i może w końcu mi się uda zamontować opony do kół. Jak widzicie, naprawiłem te wszystkie uszkodzenia i jeszcze dodatkowo zrobiłem ponowne malowanie widelca. Też efekt mi się nie podobał, więc w sumie to 3 razy chyba malowałem sam widelec i tak samo chyba ramę malowałem. Ale z drugiej strony to bardzo dobrze, bo człowiek się nauczy, że trzeba porządnie malować ramy. No w końcu nie jestem idealny, no nie jestem mistrzem, jeśli chodzi o malowanie, a takie doświadczenie to zawsze dobrze sobie nabyć po prostu. Także więc jedziemy z montażem widelca i sterów. Dla tych wszystkich, co chcieliby odrestaurować takiego Wigrego, to dwie propozycje dla mnie. Pierwsza propozycja, nie rób tego. Po drugie, jeśli już naprawdę musisz to robić, to zostaw wszystkie części, jakie były, bo naprawdę jakość wykonania tego roweru jest tragiczna. Jeśli chodzi o tę rurę sterową, to musiałem ją całą naprawdę przelecieć, żeby była równa. I poza tym to nie jest tak, że tu jest 1 cal, bo tu jest 20, bo tu jest 25,4 mm, tu jest 26 mm, a tu wracamy do 25,4 mm, więc to jest naprawdę tragiczne. Mocowanie sterów, czy tam gdzie się wsadza stery, to jest tragedia, naprawdę. Jak to można było to spieprzyć, to ja nie wiem. To naprawdę te, jak widzicie, nie wiem czy to będzie widać, ale jak widzicie tutaj, to nie ma szans, żeby to równo dało się ustawić, ponieważ z tej strony jest w cholerę metalu, tu nie ma metalu w ogóle i tu znowu wracamy. I w ogóle to nie jest tak, że to jest równo, bo to jest tak, że na przykład tu se idzie, idzie, tu tak idzie sobie troszkę do góry, na dół, tutaj nie ma, nie ma, nie ma i znowu tutaj niby równo, równo, równo i znowu się zaczyna. Więc to jest naprawdę tragiczne. Naprawdę, jeśli samochody w tamtych czasach robili tak samo, pewnie robili je nawet gorzej, to się nie dziwię, że one się bez przerwy psuły i żeby doprowadzić je do stanu, to trzeba było, nie wiem, rozebrać je i naprawić od nowa, bo to naprawdę ludzie w tamtych czasach, nie wiem, co oni mieli w głowie, że naprawdę nie potrafili zrobić prostej rury równo. No ale mniejsza o to, już montujemy stery. No i w końcu jakiś będzie progres, a przynajmniej mi się wydaje, że będzie progres z tym rowerem. Ale to się zobaczy, bo może się jeszcze okazać, że gwint będzie źle zrobiony, albo jeszcze z jakiś kwiatek się wykrzaczy. Jeśli chodzi o ten rower, bo to wszystko tu jest, wszystko się może zdarzyć. Pyk. I już widzę, że pewnie nie będzie to tak pięknie, jak to było. A to z tego względu, iż rometowcy zrobili tutaj jakiś taki, kurczę, obejma. Tak generalnie to była obejma, dzięki której można było wysuwać i wsuwać na tego wariata kierownicę, o. Ale teraz tego już nie będzie. No i będzie trzeba przyciąć tę rurę sterową, bo nie zakładam, żebym tutaj coś jeszcze dawał, jakąś obejmę. Coś, żeby po prostu wyciągać kierownicę, żeby ją schować. Bo tu nie ma żadnego takiego rozwiązania. Dobra, no i to jeszcze nie koniec. Trzeba przyciąć rurę sterową. Udało się. Zgadnijcie, ile zajęło mi zamontowanie sterów w tym rowerze. Uwaga. 2 godziny. Więc chyba zdajecie sobie sprawę, dlaczego to aż tyle zajmowało czasu. Tworzenie tego wszystkiego w tym rowerze. Ale mam nadzieję, że już pójdzie z górki. Może uda się zamontować kierownicę.
No i niestety problemów ciąg dalszy. A tak właściwie to ja zapieprzyłem, bo niby ten mostek jest fajny, tylko że ta rura ma 25,4 mm, a tu jest 22,2 mm. W związku z tym, choćbym się wściekł, nie zamontuję tego mostka. Dobra sprawa, już zamówiłem ten mostek, więc powinien szybko przyjść, podobno już jutro. Kolejna zła rzecz. Niestety ten mostek będzie miał tylko 180 mm wysokości, więc niestety może się okaże, że będzie dość niski, ale jak się ustawi odpowiednio siodełko, to myślę, że problemu nie będzie. Też jest regulowana, więc też będzie można ją sobie podwyższyć, więc to też nie ma tragedii, mi się wydaje, więc tu będzie spoko. Kolejna dobra rzecz. Suport. Mam oto taką tuleję, którą mogę wprasować tutaj i nie uwierzycie, pasuje idealnie. I w tym miejscu chciałbym podziękować Dominikowi z kanału Old Bike Restoration, bez którego bym pewnie nie znalazł tej tulejki, chociaż to było na Allegro, ale i jej nie znalazłem, ale więc dziękuję Ci pięknie, bez Ciebie tego projektu by po prostu nie było. Także teraz nie pozostaje nic innego jak wprasować to. Chwila, moment i gotowe. Te kurde. I po co to dziadostwo Sunrace'a ja próbowałem, nie wiem. Dobrze, następne co zamontujemy to suport. Sprzedawca powiedział, że jeśli w przypadku takiego Rometa Wigry najlepiej będzie pasowała długość 73 mm. Zobaczymy, ile w tym jest prawdy. I wiecie co? Pasuje. Hi, hi, hi. No to może zobaczmy, czy korba będzie pasowała.
Nie wiem, czy wspominałem, ale korba jest zrobiona z aluminium. Czyli jednak da się znaleźć coś w miarę taniego i lekkiego. No i proszę, to jest dowód na to, że nie warto czasami iść na łatwiznę. Czasami się okazuje, że pójście na łatwiznę oznacza tylko kłopoty. A tu mamy wszystko ładnie i sztywno nawet. Pasują pedały? Nie pasują, ale o to w tym rowerze chodzi, że nic w sobie nie będzie pasować, ale efekt będzie powalający.